Nasz nowy dom, to one mogą zastąpić Dowbor. Wygryzie ją ktoś z rodziny? Katarzyna Dowbor nie poprowadzi nadchodzącej edycji programu Nasz nowy dom. Władze Polsatu poszukują nowej prowadzącej. Na liście potencjalnych gwiazd pojawiły się głośne nazwiska. Edward Miszczak ponoć rozważa między innymi angaż kogoś z rodziny zwolnionej dziennikarki. Katarzyna Dowbor została zwolniona z Polsatu. Dziennikarka opublikowała oświadczenie, w którym zdradziła kulisy jej pożegnania ze Słoneczną Stacją. Edward Miszczak podobno miał poważny powód do zwolnienia prezenterki. W programie Nasz nowy dom pojawi się nowa prowadząca, która ma wprowadzić duże zmiany. Plotek dotarł do nieoficjalnej listy gwiazd, które mogą zastąpić Katarzynę Dowbor. Pod uwagę ponoć miała być brana także osoba z jej rodziny. O kogo chodzi? Katarzyna Dowbor zwolniona. Wiemy, kto może poprowadzić Nasz nowy dom. Decyzja dojrzewała od pewnego czasu, ale Miszczak jeszcze nie podjął ostatecznego werdyktu odnośnie następczyni Katarzyny Dowbor. Wiadomo, że będzie to kobieta i osoba niezwiązana wcześniej z tym formatem, miał zdradzić dziennikarzom Plotka pracownik Polsatu. Nowy dyrektor programowy pragnie odświeżyć stare hity Słonecznej Stacji. Poważnie myśli też o odmłodzeniu kadry. Kto może poprowadzić kolejne edycje programu Nasz nowy dom? Kropka. Według źródła portalu Miszczak rozważa angaż sprawdzonych gwiazd stacji, ale nie wyklucza też zatrudnienia kogoś zupełnie nowego. Na giełdzie nazwisk jest kilka gwiazd Polsatu, między innymi Paulina Sykut-Jeżyna, Ewa Wachowicz i Dominika Tarczyńska, która do tej pory była twarzą wspieranego przez stację Stowarzyszenia Program Czysta Polska. Nawias otwierający wielokropek nawias zamykający. Na liście kandydatek są też siostry A D i H D, czyli Milena i Ilona Krawczyńskie, ale ostateczne decyzje jeszcze nie zapadły, bo być może Miszczak będzie chciał całkiem zaskoczyć widzów i ściągnąć do Polsatu kogoś nowego. Dużym sukcesem dyrektora programowego było zaproszenie do show Twoja twarz brzmi znajomo Macieja Roka.
Prezenter powrócił na ekrany po dłuższej przerwie. Niewykluczone, że Miszczak sięgnie po kolejną gwiazdę, która niegdyś była związana. Jednak doniesienia, jakoby mieli usłyszeć taką propozycję. Czy w przypadku programu Nasz Nowy Dom będzie podobnie? Kropka.